Ostatni rozdział. Nareszcie w domu. Marcowe wichury rozszalały się i ucichły. Po kwietniowych ulewach zostało tylko wspomnienie. Majowe pąki zmieniły się w kwiaty, a po polach rozlało się czerwcowe słońce, gdy John Dolittle wrócił nareszcie do ojczyzny. Nie skierował się od razu do swego domu w Puddleby. Najpierw objechał kraj wozem cygańskim, w którym trzymał dwugłowca, robiąc przy tym postoje na wszystkich wiejskich jarmarkach. Ustawiał się między namiotami akrobatów i marionetkarzy i wywieszał wielki szyld, który głosił: chodź i zobacz wspaniałe dwugłowe zwierzę z afrykańskiej dżungli. Wstęp 6 pensów. Dwugłowiec zostawał w wozie, a pozostałe zwierzęta kładły się na ziemi. Doktor siadał na krześle przy drzwiach i pobierał po 6 pensów, uśmiechając się przy tym do wschodzących ludzi. Dab Dab nieustannie go strofowała, bo kiedy tylko spuszczała go z oka, zaraz pozwalał dzieciakom wejść do środka zupełnie za darmo. Właściciele zoo oraz cyrkowcy przychodzili prosić, żeby doktor sprzedał im swoje niezwykłe zwierzę. Oferowali mu astronomiczne sumy, ale doktor zawsze potrząsał głową i mówił: nie, dwugłowiec nigdy nie trafi do klatki, pozostanie panem swojego losu, tak samo jak ty czy ja. Podczas podróży wozem widzieli wiele niesamowitych rzeczy, ale nic nie robiło już na nich wrażenia po przygodach, które przeżyli w dalekich krajach. Choć początkowo życie w trasie zdawało się ciekawe, po kilku tygodniach wszyscy zaczęli się okropnie nudzić i poczuli przemożną chęć powrotu do domu. Ich wóz odwiedzało tylu ludzi, gotowych zapłacić 6 pensów za zobaczenie dwugłowca, że doktor wkrótce mógł przestać odwiedzać jarmarki. Pewnego dnia, gdy malwy zdążyły już zakwitnąć, przyjechał z powrotem do Puddleby, do małego domku z wielkim ogrodem jako najprawdziwszy bogacz. Stary kulawy koń, który mieszkał w stajni, ucieszył się na jego widok. Tak samo jaskółki, które zdążyły już zbudować gniazda pod okapem dachu i opiekowały się pisklętami. Dab Dab też się cieszyła, że znów jest na znajomym terenie, choć czekało ją mnóstwo odkurzania, bo wszędzie było pełno pajęczyn. Kiedy Jip pokazał już swoją złotą obrożę zarozumiałemu owczarkowi z sąsiedztwa, wrócił do ogrodu i zaczął biegać w kółko jak postrzelony. Szukał dawno zakopanych kości i przeganiał szczury z szopy na narzędzia. Tymczasem Gub-Gub wykopał spod płotu korzeń chrzanu, którego łodyga rozrosła się i miała już prawie metr wysokości. Doktor ruszył na spotkanie z marynarzem, od którego pożyczył łódź. W ramach zapłaty kupił mu 2 inne statki i jeszcze lalkę dla jego dziecka. Zapłacił też sklepikarzowi za prowiant potrzebny na wyprawę, który swego czasu dostał na kredyt. Następnie sprawił sobie nowe pianino i przeniósł do niego białe myszki, bo usłyszał od nich, że w sekretarzyku są okropne przeciągi.
Wypełnił pieniędzmi starą skarbonkę, która stała na komodzie, a i tak nie wszystko się zmieściło. Musiał kupić jeszcze 3 kolejne pojemniki takich samych rozmiarów. Pieniądze to prawdziwe utrapienie, powiedział, ale jednak miło jest nie musieć się martwić o jutro. Tak, przyznała Dab Dab, która właśnie opiekała mu bułeczki na podwieczorek. Szczera prawda. A potem znowu nadeszła zima i śnieg przesłonił kuchenne okno. Po kolacji doktor siadał ze zwierzętami wokół pieca, żeby się ogrzać i czytać im na głos fragmenty swoich książek. A tymczasem w odległej Afryce małpy, które układały się powoli do snu pod wielkim, żółtym księżycem, gawędziły w koronach drzew palmowych. Ciekawe, jak radzi sobie nasz dobrodziej w krainie białych ludzi, mówiły jedna do drugiej. Uważacie, że jeszcze kiedyś do nas wróci? A Polinezja skrzyczała do nich z gąszczu winorośli. Tak myślę, tak mi się wydaje, no taką mam nadzieję. Potem zaś odzywał się burkliwie krokodyl, do połowy zanurzony w mule. Na pewno wróci, a teraz idźcie spać.